Eh, eh, eh. Co tu jest napisane? Za trzecią piramidą kieruj się na wschód. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Są to LEGO Adventurers jedenaście osiemdziesiąt trzy i kolejny malutki set z tej serii. Czy mały znaczy zły? No moi drodzy, rzekłbym, że absolutnie nie. Choć co to jest, możemy się tylko zastanawiać, domyślać i domniemywać, moi drodzy. No cóż, jest to na pewno mumia, zresztą jak sama nazwa zestawu wskazuje, jest to jedno z tych mniejszych opakowań, które dostawaliśmy w latach dziewięćdziesiątych za tą przysłowiową dyszkę. Zawiera właśnie ona, no właśnie, taki, moi drodzy, wózeczek. Czemu on służył? Co tam miało być? Czy to jest jakiś element, nie wiem, czubek piramidy, e, który właśnie ten, ta, ta mumia sobie sama, że tak powiem, wiozła, no bo mumia wszak był to grobowiec mm, dla jakichś tam królów władców. Czy ten sam król władca sobie wiózł <laughs> własną piramidę czubeczek, moi drodzy? Mm, bo choć tutaj na mapie mamy zaznaczony ten, dokładnie ten brylant, dokładnie ten kryształ, no to pytanie, czy krzyżyk to jest to, gdzie ma dowieść, czy to, gdzie jest, no nie wiadomo, jak go tutaj ten G P S kierował, natomiast taka mapa, która oczywiście naklejką nie była, była zawarta w tym zestawie. No i mówię, ten chyba czubeczek piramidy, sam nie wiem, co to jest, jakiś kuferek na skarby, nie wiem, na złoto, nie mam bladego pojęcia. Wózeczek się niczym, moi drodzy, specjalnym nie wyróżniał, oczywiście uchwyt do uchwytywania, ten jeden stożkowany element, no i spoko, ale więcej o nim coś można powiedzieć. Tajemniczy jakiś zielony element jeszcze tutaj w środku posiadał. Czy to były kryształy? Nie wiem, raczej nie, no bo on tu raczej nie miał takiej, wiecie, ukrytej opcji. O, widzicie, ile ja się teraz z tym męczę. Nie miał ukrytej opcji, by w środku, wiecie, jakieś inne kryształy jeszcze były ukryte, na pewno LEGO by to zrobiło lepiej, w formie skrzyni chociażby. Natomiast, moi drodzy, Hipek to już znacznie inna robota. Posiadał on również taką laskę, która, no również nie wiem, czemu miała służyć. Przypuszczalnie jest to po prostu jakieś berło władcy, coś w tym stylu. Natomiast, moi drodzy, przyjrzyjcie się tylko tej figurce. Jaki to jest majstersztyk. Zacznę, moi drodzy, od najważniejszej rzeczy. Najważniejszej. Bierzcie pod uwagę, kiedy tak ostatnio realnie, mówię realnie, zaczęły się pojawiać tak naprawdę nadruki na stopach hipków. Całkiem niedawno. Moi drodzy, to jest który rok? dziewięć osiem, dziewięć dziewięć? Moi drodzy, schyłek lat dziewięćdziesiątych. Spójrzcie, on ma palce na stopach e, zrobione. Poza tym tutaj spójrzcie na nadruk, o tutaj mm, całe, tutaj na tutaj całe gacie. To naprawdę była świetna robota. Klata również ekstra, główka, no wow. Sam fakt, że pod koniec lat dziewięćdziesiątych otrzymaliśmy główkę innego koloru mm, niż żółty, no to już również jest coś niesamowitego. Oczywiście z tyłu nie ma drugiego nadruku, nie ma tutaj mowy o drugim nadruku. Ani na głowie, ani na tyle. No jeszcze jednak nie te czasy. Czerwone rączki również to nie było nic spotykanego jakoś nad wyraz często, no ale sam fakt tego koloru twarzy, no kurczę, wow. Nadruk na, na torsiku również był piękny, to mieniące się złoto. Cała figurka naprawdę wyprzedzała tamte czasy. Dziś oczywiście w minifigurkach kolekcjonerskich chociażby zdarzają się ładne nadruki na stopach i tak dalej, nawet na rączkach, no to już na rączkach nie, ale moi drodzy, w dziewięćdziesiątych latach nadruk na stopie urywało to wszelkiego kloca.
Moi drodzy, dodatkowo on zawierał jeszcze tutaj, o, widzicie, takie nakrycie faraońskiej głowy. Tu coś mogliśmy przyczepić, chociażby jakiś diamencik czy coś. Mm, oczywiście tu też wszystko to są nadruczki. Bardzo ładnie był wykonany ten klocek. I mówię, ten zestaw zdecydowanie, moi drodzy, wyprzedzał mm, wszystkie te czasy, lata dziewięćdziesiąte i tak dalej. Gdy my go kupiliśmy, no to było coś naprawdę wow, ze względu na ilość ciekawych elementów, głównie przy hipku, niespotykanych elementów, czegoś rewolucyjnego nawet jak na lata dziewięćdziesiąte, co trochę potwierdza dzisiejsza jego cena na rynku jeszcze wtórnym. Ten zestaw oczywiście wylądował na moim sklepie, dość szybko się już niestety też sprzedał, ale niewykluczone, że tam jeszcze kiedyś wróci, więc jeżeli szukacie fajnych starych zestawów z lat dziewięćdziesiątych, zapraszam oczywiście do mojego sklepu, link macie w opisie. Tego zestawu już tam nie dostaniecie, ale pewnie inne z serii Adventurers już tak. Ehm, więc moi drodzy, tutaj cóż, mówię, mamy, mamy styk coś z zestawem faraońskim, tematem niezbyt często pojawiającym się w LEGO, choć zestaw, mówię, całkiem dziwny, bo co on tu wiózł i tak dalej, nie wiem, możemy się tylko domyślać. Idea jakby taka se, ale jakość, ilość, ale ilość ciekawych klocków w tym zestawie absolutnie powalała, szczególnie biorąc pod uwagę małość tego seciku. E, moi drodzy, jedenaście osiemdziesiąt trzy, kolejny secik z Adventurers za nami. Adventurers nie brakuje na moim kanale, także jeżeli lubicie tą serię, zapraszam was oczywiście na inne filmy na tym kanale. Teraz już wam się wyświetlają do nich tutaj linki. Jeżeli nie lubicie tak starych serii, to nowe też są przecież na kanale, więc również was do nich zapraszam. Wam dzisiaj dziękuję za kolejną wspólną recenzję i widzimy się oczywiście w kolejnych. Bye!